Tak wygląda nasze mieszkanko po praniu. Wchodzimy właśnie na górę, żeby zobaczyć zachód słońca. Już tak naprawdę zaczyna się takie golden hour. Ciekawe, czy zdążymy.
Tak lepiej było niżej.
Zdążyliśmy. No.
Jest ogon. Co to za ważny budynek?
O, nie wiem.
Co tu widzisz?
Drzewo. Chyba to są limonki. Ale biologiem nie jestem, więc pewności nie mam.
Gołębie są straszne.
Agnieszka znalazła kota. I to takiego mniejszego. Przechodzimy właśnie obok grobu nieznanego żołnierza w wersji ateńskiej. A w międzyczasie dowiedzieliśmy się, co to za budynek, przed którym paradowali żołnierze. To jest to budynek parlamentu.
Jesteśmy właśnie na górze.
Na jakiej górze?
Nie wiem.
Na jakiejś mniej turystycznej górze.
Tam jest turystyczna góra.
Tam jest turystyczna góra. Tam jest akropol. A tam będzie zachód. Kot w siatce. Mamy dzisiaj czwartek. Jesteśmy po pracy, znaczy Agnieszka jest w pracy. <clears throat> Jedziemy na wzgórze obok Akropolu. Rozpoczęliśmy zwiedzanie Akropolu. Agnieszka gania się za kolejnym kotem oczywiście. <laughs> Typowo. Ludzi za wiele nie ma. Fajnie mieć mniej niż 25 lat i mieć darmowe wejście tu. Jeszcze trzeba być obywatelem Unii Europejskiej, ale nie narzekam.
Idziemy na koncert w Odeonie. Agnieszka podjęła się dzisiaj zadania dźwigania plecaka.
Bo Filip marudzi cały czas.
Bo ja marudzę. No bo ja cały czas noszę plecak.
Marudzi. Strasznie.
<laughs>
Ale nie powiem, żebym go wzięła, to będzie marudzić.
No. No, w każdym razie ogarnęliśmy, że w Odeonie odbywają się jakieś eventy i kupiliśmy bilety na koncert, na którym z jednej strony jest napisane, że będą utwory jakiegoś zespołu, z drugiej strony, że jakaś tradycyjna muzyka grecka. Zobaczymy, co nas będzie czekać. A wszędzie dookoła słychać cykady. Jesteśmy w Odeonie przed występem. Podczas występu nie można nagrywać, więc jest to ostatni moment, kiedy możemy to uwiecznić. Idziemy po koncercie i muzyka co prawda nie w naszym guście, ale zdecydowanie świetne doświadczenie zobaczyć muzykę grającą w Odeonie. Trochę późno się wybraliśmy. Idziemy na kolejne wzgórze, gdzie było więzienie Sokratesa, jakaś fontanna, jakieś starożytne mury. No, dużo starożytnych rzeczy. Miasto to jest usłane w zasadzie takimi starożytnymi elementami. Monument postawiony w II wieku. W 1500 którymś roku został zwandalizowany i w 1900 którymś odnowiony i w tym kształcie jest chyba aż do dziś. To, co wszystkie te miasta, które byliśmy w nich dotąd, mają wspólne, to że z każdego z tych miast, z jakiegoś wzgórza można oglądać piękny widok. Dosłownie w każdym miejscu jest jakiś punkt obserwacyjny, z którego można zobaczyć panoramę miasta. O, a tam jest obserwatorium. Jesteśmy na rzymskiej agorze tak zwanej. Z tego, co z góry było widać, z góry było widać wszystko w zasadzie, <clears throat> ale tu można podejść bliżej, więc nie wiem, czy jest duży sens kupować tu bilety. W Akropolu piękne jest to, Że widać go z każdej strony. Idąc uliczką, idąc sobie właśnie na Forum Romanum w Atenach. Cały czas widać wzgórze Akropolu. Dzisiaj dotarliśmy do Agory. Jest nieco bardziej pochmurny dzień. Wczoraj padało. Dzisiaj też ma padać, ale mam nadzieję, że zdążymy obejść Agorę przed tym, jak się rozpada. Powoli dochodzimy do świątyni Hefajstosa, też jednego z bardziej znanych budynków na Agorze. Chodzi o widok stąd. To wygląda tak. Tak zapewne wyglądałoby całe to miejsce, gdyby nie różne renowacje.
Zaraz będzie.
Zmierzamy do biblioteki Hadriana, a później do Muzeum Akropolu. Prawda?
Tak. Dobra, ładnie. Ja.
Witamy w bibliotece Hadriana.
Mogę to potem obejrzeć.
<laughs> Prawie 17 tysięcy książek tutaj mieli. Skończyły nam się zapasy śniadaniowe, więc trzeba coś kupić. Tutaj proponowali nam pranie, ale stwierdziliśmy, że 12 euro za jeden kolor, jedną porcję prania to trochę przesada. Idziemy na plażę. Było trochę zamieszanie na początku z odnalezieniem się na stacji metra, ale dobrzy ludzie nam pomogli. Potem przesiedliśmy się, przeszliśmy trochę i jedziemy autobusem już bezpośrednio nad brzeg. Wysiedliśmy sobie trochę wcześniej, nie przed plażą, tylko obok jakiegoś parku. W środku gdzieś tam jest plac zabaw, jakaś restauracja, no i oczywiście morze.
Ale masz tam dziurę. Taka dziura. No. A miałem ładnie pokazać, jakim dobrym chłopakiem jestem. Jak tak regularnie zalewane miejsce, że glony się osiedliły. Najładniejsza część plaży, jaką dotąd widzieliśmy. Ja się już wykąpałem w morzu. Agnieszka tu na mnie czeka. I przejdziemy sobie tędy, na inną część plaży. Właśnie zaszło słońce. Bateria w telefonie powoli już pada. A my wracamy do domu. Wracamy? Sobota, godzina 9. A tu jest cichutko. Nic nie jeździ. Ludzi niewiele można zobaczyć. Święto. A my idziemy. <laughs> Tak, święto. A my idziemy do Muzeum Akropolu, które powinno być otwarte. To teraz idziemy uliczką, którą tak naprawdę chodzimy zawsze, jak chcemy dostać się gdzieś bliżej Akropolu. Tak jak dziś idziemy do Muzeum Akropolu. Wcześniej chodziliśmy czy na Agorę, czy na Forum Romanum greckie. To taką uliczką chodzimy. Obok jest jeden kościół na pewno, ale w okolicy też jest kilka innych. A że dzisiaj święto, to odprawiali tam jakąś mszę. Śpiewy religijne brzmią trochę bliżej już takich arabskich. Jest bardziej rozbudowana ta <clears throat> różnorodność melodii. Tuż pod Akropolem takie restauracje. Stoliki wszędzie, na schodach.
Także aktualnie przechodziłem przez taką małą dzielnicę, <laughs> taką okolicę, gdzie są wąskie uliczki. Budyneczki wyglądają tak. I uliczki. Jest tu pełno kotów, więc Agnieszka jest zachwycona. Tu to chyba tyle. Tam kolejna uliczka. A tak wygląda pod Muzeum Akropolu. Tutaj były jakieś publiczne toalety. Tam dalej była łaźnia. A tu jeszcze jakiegoś bogatego Ateńczyka posiadłości.